Siema widzowie, z tej strony Pawliczek Reakcje. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z reakcji na Skibidi Toilet. Dzisiaj szybko nagrywam film, bo już jest bardzo późno. cztery godziny był ten... cztery godziny temu DaFuq Boom wrzucił ten film, no i szybko nagrywam, bo jest już bardzo późno ogólnie. Dlatego sprawdzam, co tu się dzieje. Okej. Jak puszcza. Pod kamerą. Okej, jest jakiś nowy Skibidi Toilet chyba. Coś go chyba. Wow, kurde. Tytanów rozwalają te. I zarąbiste. No. Fajne. Jeszcze co jeżdżą na tym. Okej. Czemu jest smutna muzyka? To jest fajne. I Speakermeni wrócili. W sensie byli, ale teraz jest ich więcej. Są o wiele wyżsi niż wcześniej. Trochę inaczej wyglądają. I one się zbijają normalnie. Fajne. Okej, to była taka szybka reakcja, bo mówiłem, już jest późno. To mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa.